Spoko
A to tak ciężko.
10 około 250.
Potem ładować nabój. Ja miałem tak, że kazałem Ja wyładowałem nabój i potem kazałem załadować do komory ten, nie?
Chodźcie, no chodźcie na oślep mamy. No. Zrobimy sobie dzisiaj, tak, plan jest następujący. Skupimy się na jednym elemencie. Zrobimy sobie trzy różne ćwiczenia. Hop. Tutaj moja klatka piersiowa, cała sylwetka się nie zmienia. Ja sobie po prostu... Nie kucaj tak na nogach, bo to niewygodne, nie? Normalnie jakbyś stał prosto, delikatnie tylko pochylona sylwetka. Jak sobie idziesz, to tutaj robisz, tylko jak już odstawiasz prawą, tak? To tą już do tyłu, żeby tu już zrobić kolejny krok po prostu, nie? I nie krzyżować. Tak jak teraz przyszedłeś, to było dobrze. Strzelam, nie? Żebyście nie czekali, aż one będą na ziemi po prostu. Nie pilnujecie linii. Musicie no w tym wypadku trzeba dostosować tempo, nie? Hop. Mam nogę w powietrzu, strzelam. Ok? Albo mam prawą z przodu, strzelam. Mam niewygodną pozycję teraz, postawę, strzelam. Ok? Żeby głowę do tego zmusić. Przejdźcie sobie to powoli, na spokojnie. A żeby zmusić głowę do tego, żeby oddać strzał w niekomfortowej dla Was sytuacji. Skręcam od razu. I idę, wiesz, mogę iść lewo, nie?
Teraz pod koniec.
A, no to strzelam, czemu nie patrzyłem?
No.